Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku testerki modów i zanim przejdziemy do dzisiejszego moda, do testowania kolejnego moda, to podsumujmy troszkę, nawiążmy do poprzedniego odcinka. W ogóle jak wiecie, ta seria polega na tym, że ja testuję mody, ale przy okazji ta rozgrywka ma taką trochę fabułę, bo, ponieważ, może <laughs> plącze mi się język, Klaudia Olejniczak chce się usamodzielnić, chce się wyprowadzić z domu, no i chwyta się różnych prac właśnie z modów, ale też oczywiście nie tylko o pracy będzie w tej serii, będzie też o różnych modach. Ale podsumowując, jak wiecie, ostatnio ona e, zatrudniła się jako tam farmerka, miała też swój kurnik i krowę z modów. W międzyczasie, między ostatnim odcinkiem a dzisiejszym minęło parę dni i tak, ona sprzedała kilka rzeczy na Plopsy, e, również sprzedała jakieś tam jedno mleko, a teraz sprzedamy sobie tutaj to, co jeszcze ona w międzyczasie właśnie, e, kiedy nie nagrywałam sobie tam, wiecie, jeszcze zrobiła. Tutaj są różne mleka, więc to sprzedamy. To było dwieście czterdzieści, drugie dwieście czterdzieści, tu ma jakieś jajka. No i tu by się przydało jeszcze otworzyć te wytłaczanki, które... Aha, ale to musimy sobie chyba położyć gdzieś tutaj na stoliku. Dobra, przekręciłam się w tę stronę. Chodź Klaudia i otwórz karton na jajka. Tu by się też przydało to naprawić, więc może ci kliknę, żebyś to naprawiła. E, okej, zaczekajcie, babcia tam przechodzi. Także szybciutko otwórz. Ok. Otworzymy jeszcze jedną paczkę. Dobra, to później do tego laptopa wrócisz. Poczekaj, poczekaj. Dobrze. I ostatnia paczka. Ok, teraz to wszystko sobie tutaj sprzedamy i zobaczcie, będzie tego bardzo, bardzo dużo. Dobrze, teraz sobie możesz spokojnie naprawiać tego laptopa. Napraw. Mamy w ogóle już jesień, więc Klaudia jest już w takim sweterku i tak dalej. Utrzymuję tę rozgrywkę póki co w takim stylu maxi smacz. I co ja sobie pomyślałam, to że Klaudia, wiecie, każdy odcinek będzie trochę o czymś innym, więc ja myślę, że ten kurnik sobie Klaudia sprzeda za czterysta simoleonów, a w ogóle nowy kurnik, zobaczmy ile, po ile jest nowy kurnik, ile ona za niego dała. Nowy kurnik, słuchajcie, pięćset, więc i tak jakoś tam w miarę, wiecie, wyszła na tym, chociaż tam, wiecie, straciła na karmę, na kurczaki i takie tam. Mamy też krowę i krowę też, aha, krowę można sprzedać, słuchajcie, za zero. Sprzedamy jakieś pozostałości siana, powiedzmy, że ją tam, <gasps> chociaż wiecie co? Czy mogę to cofnąć? Mogę. Poczekajcie, poczekajcie, bo chyba da się, słuchajcie, krowę sprzedać, albo i nie. A może przez telefon? Dobra, ona naprawiła tego laptopa. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy przypadkiem nie jest to tak, e, spauzujmy, że można tą krowę sprzedać w jakiś, wiecie, w jakiś taki sposób yy, Komputerowy. Dobrze, niestety poddaję się, nie wiem, więc jeszcze raz to tutaj po prostu to Klaudia te pozostałości sprzeda, odda też krowę za zero, ok, niech będzie. E, ok, zróbmy sobie tryb życia. Na chwilkę do Klaudii. E, no i słuchajcie, ona miała e, z tego mojego grania po godzinach, tam co sprzedałam jej to mleko i te rzeczy na Plopsy, e, wpływy o wysokości czterystu sześćdziesięciu pięciu simoleonów. Tak, tak więc ja sobie teraz to szybciutko podliczyłam, mam nadzieję, że dobrze. E, I słuchajcie, także wpływy minus ten dług, który miała oddać rodzicom, czyli miała im oddać tysiąc sto sześćdziesiąt jeden, to zostaje jej aktualnie tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt pięć simoleonów, które gdzieś tam sobie zarobiła i będzie mogła wpłacić je do swojej skarbonki, którą jak wiecie ma tutaj u góry. Uj, tu jakiś brudek mamy w pokoju, nieładnie, nieładnie. Do swojej skarbonki, którą ma u góry. Ma tam już pięćdziesiąt simoleonów albo tylko, ale za chwilę kupię jej nowego moda, więc, yy, więc na razie nie wpłacam.
Kira.
Zobaczymy, ile to będzie kosztowało.
Chimsabavi.
Moi drodzy, taka ciekawostka, tą drugą część odcinka nagrywam tak gdzieś po mniej więcej półtorej miesiąca. Trochę się już odzwyczaiłam od nagrywania, ale będę wracać do pracy nad kanałem, więc co tutaj mamy? <laughs> Mogę trochę tutaj, wiecie, nieskładnie mówić. Rzemiosło. Mianowicie jest to stół do garncarstw, garncarstwa. E, tak, oczywiście link do niego będzie w opisie i jak widzicie, tutaj możemy tworzyć różne przedmioty. Póki co są to właściwie tylko talerze. Możemy zrobić jakiś talerz morski. Jest to tłumaczenie moje, takie wiecie, na podstawie trochę Google Tłumacz, więc nie będą to tak, wiecie, perfekcyjnie przetłumaczone kwestie, ale przeczytam Wam. Zdobyto umiejętność garncarstwo. Nowa umiejętność garncarstwa. Aha, wytwarzać różne przedmioty. Pewnie miało być pozwala. Przedmioty można rozstawić w domu lub sprzedać za dodatkową gotówkę. Droga do tworzenia arcydzieł garncarskich zajmuje trochę czasu, ale im wyższy poziom umiejętności, tym lepsze przedmioty. Więc tak to właśnie wygląda. To jest troszeczkę podobne do e, oczywiście tego stołu do majsterkowania, ale jak zaraz się przekonacie, faktycznie e, całkowicie nowe obiekty e, tutaj będą powstawać.
Fedroy.
I proszę bardzo, zakończone. Czas spędzony na tworzeniu ceramiki opłacił się. Sprawdź ekwipunek swojego sima. Zatem sprawdźmy wyposażenie i w wyposażeniu mamy talerz morski, jakość kiepska. Talerze z drewna, ceramiki i metalu sięgają starożytności w wielu kulturach. Mm, podejrzewam, że tutaj tak właśnie tak nie do końca, powiem Wam, się przyłożyłam do tego tłumaczenia. E, oczywiście będziecie mieć też do niego link w opisie. Zobaczmy ten talerz. Uuu, Jakość kiepska. Czyli powiem Wam, że chyba jakaś lipa jest z nim, <laughs> że jest dosyć kiepski i dlatego tak niezbyt, niezbyt to wygląda. Możemy to sprzedać za dwanaście, więc tak czy tak Klaudia tutaj chyba z jednego simolona na tym zarobiła, ale spróbujmy coś jeszcze zrobić. Może talerz jakiś ceramiczny. Moi drodzy, w międzyczasie Klaudii udało się zrobić talerz za drugi poziom umiejętności, który jest na takim właśnie stojaczku. Jest to talerz rzymski i już jak widzicie, on jest nieco więcej warty. Ten jej wreszcie wyszedł, ma jakość normalną, bo tamte miały jakość kiepską. I tak jak widzicie, tutaj może sobie robić już takie talerze bardzo ładne na podstawkach. Koszt to jest dwadzieścia pięć, a tamten może sprzedać za pięćdziesiąt, więc ja proponuję, że Klaudia tutaj idzie coś teraz posprzątać. Dobrze, dam jej coś zjeść, odpocząć i jeszcze z nią tutaj troszeczkę popracuję na tym kole. Okej. Aha, ty wolisz sobie pograć na komputerze. Nie wiem, może coś pomożesz w domu, posprzątasz. Możemy sobie też to oczywiście może sprzedać, albo wystawmy to na Plopsy. Całkiem fajna jest ta opcja właśnie takiej, wiarygodnie to wygląda, takie wiecie, sprzedaży online. Moi drodzy, mamy simowy poniedziałek. Jak widzicie, Klaudia tutaj trochę nam przychorowała, jakaś wysypka. Więc ja bym proponowała tak na szybciutko, gdzie my tutaj mamy kuchnię? Tu. Proponowałabym zjeść coś na szybko. Dobra, mam, znalazłam sok pomarańczowy. W każdym razie, co Wam chciałam tutaj powiedzieć, podsumować, to mamy już piąty poziom garncarstwa, ponieważ ja nie próżnowałam i razem z Klaudią tutaj co nieco działałam. I już Wam powiem, aktualnie może robić takie jakby suweniry, takie jakby ładne, ozdobne wazy. Także zaraz sobie to spróbujemy. Ja sobie tutaj zapiszę, że to będzie kolejne siedemdziesiąt pięć, bo oczywiście ja cały czas podliczam. A my się tutaj może przysuniemy. Tutaj mamy jakieś zepsute jedzenie. Słuchajcie, nasza babcia za swoją emeryturę wynajęła panią sprzątaczkę, ponieważ tu jest straszny syf i zastanawiam się, czy ta pani będzie miała swój sprzęt, ale jeśli nie, to może tutaj wyciągniemy ten odkurzacz, może ona z niego będzie mogła skorzystać, bo ta babcia jak próbuje sprzątać, to coś niestety, yy, coś niestety jest nie halo. W każdym razie ja Wam pokażę, co tam się udało naszej Klaudii w międzyczasie zrobić. Zrobiła dwa talerze. Tu jest jakość normalna, bardzo, bardzo ładny, także go schowam z powrotem, a tu niestety jest jakość kiepska, więc tradycyjnie niezbyt dobrze to wygląda. Ja bym proponowała, żeby to i to wystawić na Plopsy. Dobra, Klaudia poszła, wam to jeszcze pokażę, co też jej się udało zrobić. Tutaj mamy taką wazę egipską chyba.
Wazę, po prostu napisane tak. Coś tutaj, coś tutaj pokombinowałam dzisiaj, słuchajcie, z tymi tłumaczeniami. Tu jest jakość normalna i tutaj jakość kiepska. Czyli chyba będzie, no właśnie, więc ja bym to wszystko też proponowała powystawiać po prostu na Plopsy. Okej, jeśli chodzi tutaj może babcia, babcia, e, chodź sprzątniesz to. E, a ja tutaj jeszcze mam, a propos Klaudii i tego całego garncarstwa, dwa kubki. Tutaj mamy jakość normalną. Może tutaj sobie postawimy, zobaczcie, taki mały porcelanowy kubek. Także to też może po prostu na Plopsy i tutaj mamy jakość kiepską. Trochę za dużo jest, jak widzicie, rzeczy się dzieje. Dobrze, ona już skończyła. Także to też wystawimy na Plopsy. Sylwester, czy tam Sławomir, jak ty masz na imię? Sławomir <laughs> właśnie wyszedł do pracy. Mamy jeszcze jeden kubek jakoś kiepska, więc też nam się nie pokaże. To jest już wystawione i teraz ta najnowsza waza wygląda tak, jakość normalna i też to wystawmy. Także ja to przyspieszę i tak, to na dzisiejszy odcinek będzie wszystko. Ja to jeszcze podliczę i Wam powiem, jak tam nasze dzisiejsze zarobki. Co tam, coś nie możesz wystawić? Chyba możesz. Mamy chyba pana sprzątacza, pan Osamu Okada pokojówka, także niech się bierze do roboty. W kolejnym odcinku może tak dla odmiany zrobimy coś niezwiązanego z pracą, słuchajcie, także troszeczkę tej Klaudii odpuścimy. Może przetestujemy coś ciążowego z Agatą, ale jeszcze zobaczymy, zobaczymy, co tam ciekawego mi się uda znaleźć. Zatem, moi kochani, już tak kończąc ten odcinek, podliczyłam, że nasza Klaudia wydała o czterdzieści cztery simoleony więcej niż gdzieś tam na początku odcinka miała, ale pomyślałam sobie właśnie, że nie będę więcej tutaj, a jeszcze wystawiłam takie, wiecie, te kwietniki, które dostała od babci i tak dalej. Nie będę tutaj więcej testowała tego koła. Wydaje mi się, że tu jest więcej poziomów, ponieważ zatrzymaliśmy się na poziomie, słuchajcie, piątym tego garncarstwa. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. No właśnie, tak jakby ten piąty jeszcze cały czas rośnie, więc chyba było tutaj dziesięć poziomów, choć, choć powiem Wam, że dawno, dawno temu zaczęłam nad tym odcinkiem pracować, trochę mogłam zapomnieć. W każdym razie, jeśli jesteście zainteresowani, to oczywiście link do tego stołu, jak i do mojego takiego trochę lipnego tłumaczenia będziecie mieć w opisie kamerą nie skacz. Także będziecie mogli sobie bliżej to poznać, bliżej się temu w sumie małemu modowi przyjrzeć. W każdym razie, jako że ja po prostu jeden odcinek o jednej rzeczy, to po prostu Klaudia stwierdzi, że nie, to jednak nie do końca jest zajęcie dla niej. Na tym już poprzestaję, stół sprzedaję i można go sprzedać za sześćset. A jeszcze może tak na sekundkę cofniemy tylko w ten sposób. Zobaczymy, ile on kosztował mnie na początku. siedemset pięćdziesiąt, no tak, bo nawet podliczałam, więc usuwam go ponownie i tak jakby mogę już stwierdzić, że skoro była na minusie czterdzieści cztery simoleony plus, słuchajcie, sześćset, czyli może sobie do swojej skarbonki Wejdźmy do góry, do tego małego, ciasnego pokoiku, który oczywiście ma być pokoikiem dla małego rodzeństwa naszej Klaudii. Ona chce jak najszybciej się wyprowadzić. To do skarbonki możemy oficjalnie dodać pięćset pięćdziesiąt sześć simoleonów. Wciąż to jest mało, dużo za mało. Poczekamy, aż podejdzie. Dużo za... Oj, jaka tutaj w strasznie złym stanie rachunki, ale rachunki płacą rodzice i tak dalej. Dobrze. Zaraz sobie jeszcze raz sprawdzimy. Mamy sześćset sześć, czyli tak jak mówię, dużo, dużo za mało simoleonów jak na zakup własnego mieszkania. Czy tutaj też mamy zepsutą łazienkę? Wszędzie są zepsute łazienki. Kto naprawi? Może Klaudia naprawi? Choć tutaj ktoś się tutaj kąpie. To może Klaudio, moja droga, spróbujesz naprawić, może, może ci się uda, zanim się zlejesz. A ja się z wami już serdecznie żegnam. Dziękuję wam za oglądanie. W kolejnym odcinku, tak jak mówiłam, stestujemy sobie coś może trochę z innej kategorii, nie tylko yy, finansowej. Dobra, czy udało ci się? Jeszcze nie. Doczekamy, sprawdzimy, czy Klaudia, czy pęcherz Klaudii wytrzyma to wyzwanie, ten challenge. Yy, tak, więc jeśli macie jakieś pomysły, co chcielibyście, żeby tutaj rodzinka Klaudii przetestowała, yy, to też możecie śmiało pisać w komentarzu. Dobra, Klaudia, bierz się do roboty. Okej, okej i skorzystaj. Może się uda. Chyba się uda. Udało się. <laughs> Dobrze. Także, kochani, do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa.